Ostatnio na TikToku obejrzałam jeden filmik o skoliozie i teraz mam cały feed wypełniony różnymi sprawozdaniami z operacji po skoliozie i w ogóle o życiu ze skoliozą i tak dalej, i tak dalej. I był tam jeden taki pan doktor, który powiedział coś, co mnie przeraziło i o czym nie mogę przestać myśleć, że skoliozy potrafią postępować na przykład 1 stopień rocznie. Więc po na przykład 20 latach ta skolioza może być już 20 stopni większa, no czyli to jest bardzo dużo. Ja ostatnią skoliozę miałam mierzoną chyba może, nie wiem, gimnazjum, liceum, no więc ja wtedy miałam już no 20 lat, no nie minęło 20 lat, ale prawie 20 lat. Nie no dobra, przeginam trochę, <laughs> może 15, nie wiem, nieważne. I ja wtedy miałam 40 stopni i od tamtej pory niby zostałam z takim przeświadczeniem, że ta skolioza nie postępuje, no bo tak właśnie mi mówili lekarze, bo było w przeciągu chyba tam paru lat ta skolioza sprawdzana zdjęciami, że ona nie postępuje. I ja z takim przekonaniem zostałam i od tamtej pory nie jestem pod stałą opieką ortopedy, tylko raczej tak doraźnie od fizjo, właśnie u jakichś tam profesorów, żeby się poradzić, ale nie jest tak regularnie sprawdzana ta skolioza, co może być prawdopodobnie troszkę mało odpowiedzialne z uwagi na to, że ta skolioza ma 40 stopni, więc teraz może mieć około 50, a ja już wtedy byłam kwalifikowana na operację. Więc trochę mnie to przeraża, właśnie dlatego, że ta operacja jest chyba, Boże, z tego co widziałam, no nie, na TikToku, że ludzie mówią, że to jest chyba najbardziej bolesna operacja w ogóle ever, <laughs> chociaż no trudno to stwierdzić, no bo wiadomo, że ból to jest taka bardzo subiektywna kwestia, subiektywna opinia. Operacja wygląda tak, że się po prostu wkręca takie śruby w kręgosłup i pręty po dwóch stronach, przez co ta skolioza jest wyprostowywana, chyba tak bym powiedziała, że fizycznie po prostu przez lekarzy tak skręcana i ten kręgosłup się prostuje. No i z jednej strony jest to przerażające, ale jeżeli miałoby to zająć, no powiedzmy taki powrót, nie powiedziałabym, że to do pełnej sprawności, no ale około miesiąca powiedzmy, tak żebym mogła już po prostu chodzić, bez bólu funkcjonować, no to może i to by było warte, jeżeli później by mnie na przykład nie bolały plecy. Bo jeżeli potem mnie nie będą bolały plecy tak jak mnie teraz bolą, od dłuższego chodzenia, dłuższego siedzenia, dłuższego treningu, dłuższego leżenia w ogóle, <laughs> no to jest naprawdę bardzo upierdliwa rzecz, jeśli chodzi o życie tak na co dzień. Więc jeżeli ta operacja miałaby spowodować, że ja nie będę odczuwała tego bólu aż tak, jak odczuwam go teraz, no to w sumie to by było warto. Natomiast widziałam jeszcze jedną taką dziewczynę, która powiedziała, że u niej ten ból pleców może się trochę zmniejszył faktycznie, ale nie jest tak, że ten ból w ogóle nie występuje. No więc to też jest takiego, kurde, trochę głupiego robota, chociaż no prawdopodobnie nie tylko dla bólu się robi tą operację, tylko też dlatego, że po prostu cię składa w pół. No właśnie, 40 stopni miałam wtedy i już byłam kwalifikowana do operacji właściwie przez jednego profesora. A teraz, gdyby ta skolioza faktycznie postępowała i na przykład teraz ktoś by mi zmierzył tą skoliozę i ona by miała 45 stopni, no to to już jest naprawdę mocna, mocna wskazówka do tego, żebym miała operację.
Najgorsze w tej operacji jest to, że tak jak teraz kręgosłup zbiera trochę i amortyzuje wszystkie wstrząsy, na które się wystawiamy w życiu, to później to się nie dzieje. Później to jest tak, <laughs> że kręgosłup jest jedną wielką kością, bo jest zbity prętami, śrubami i nie ma tych takich międzykręgowych poduszeczek, które zbierają które amortyzują te wstrząsy. I to jest przerażające. Można wrócić do sportu potem, <clears throat> właśnie do takiego dźwigania sobie ciężarów, jak ja sobie tutaj dźwigam, czyli bardziej takiego statycznego treningu siłowego, raczej nie do powerliftingu, <laughs> którego już bardzo dawno nie robiłam. Więc to jest pocieszające, że można wrócić. To nie jest tak, że jesteś w ogóle unieruchomiona do końca życia. Natomiast nadal <laughs> to jest przerażające, ale ciekawe, o ile centymetrów byłabym wtedy wyższa, bo teraz mam 1,78 m i gdyby mi naprostować, to <laughs> ciekawe, czy wtedy właśnie wzrost jakoś i czy wtedy na przykład talia by się wyrównała, żebra by doszły do siebie, no to jest niesamowite. Myślę, że prędzej czy później się przekonam, bo nie wiem, jakieś mam takie głębokie przekonanie, że będę musiała się poddać tej operacji. Całe życie to właśnie było odkładane, a teraz nie wiem. Gdzieś tam z tyłu głowy mam dwa przekonania. Pierwsze przekonanie jest takie, że Klusia wcale nie ma alergii na mleko i że to wszystko były jakieś po prostu przypadki i zbiegi okoliczności tych wszystkich wysypek, o których mówiłam w filmie o rozszerzaniu diety. A drugie przekonanie jest takie, że będę musiała się poddać tej operacji. Mówią, że u mnie nie widać skoliozy. No to teraz uwaga, prezentuję. Nadal nie widać?
She can't love you like I do.
Hi, dzień dobry. Jest godzina 4:48. No więc moje romantyczne robienie kawki, tak jak to miało miejsce zanim Klusia się urodziła, nie istnieje. Zawsze muszę przykryć ten ekspres kocem i trochę wygłuszyć, dlatego że ten ekspres jest bardzo głośny. I to by się w sumie zgadzało, dlatego że kiedyś jedna z Was pod rolką, na Instagramie, w której też to robiłam, właśnie napisała, że o Jezu, mamy taki sam ekspres, głośny jest, nie? No <laughs> takie no, jest naprawdę bardzo, bardzo głośny.
No, że piąta godzina to jest taka godzina snu bardzo lekkiego już u dzieci, no bo po całej nocy są wyspane, ta presja snu jest bardzo mała, więc każdy taki najmniejszy szmer, każdy taki najmniejszy promyk światła w ich pokoju jest w stanie, na przykład taki spod drzwi, jest w stanie je obudzić. Dlatego my mamy po pierwsze bardzo ciemno u Klusi w pokoju, drzwi są zamknięte, ale też właśnie mamy położony taki pled pod drzwiami, bo mamy dosyć wysoki prześwit. Jak byłam tam u niej kiedyś w pokoju, kiedy właśnie było ciemno, no to jak zapalił Mati światło właśnie w łazience, to ten pokój po prostu tak się rozjaśnił maksymalnie, więc to jest bardzo duży impuls dla takiego małego dziecka. Więc jeżeli wasze dzieci się budzą o 5:00, no to właśnie jest duża szansa, że już po prostu mają jakiś taki duży impuls z zewnątrz i są bardzo ciekawe tego, co tam się dzieje i po prostu już nie chcą spać, więc to jest dosyć, dosyć takie klasyczne ich zagranie. No i jako że jest rano, to ja mam jeszcze chwilę dla siebie, zanim ta mała flądra wstanie, więc odpalam sobie coś na YouTubie, żeby wychillować, no bo potem w przeciągu dnia właściwie nie mam czasu, żeby jakkolwiek, cokolwiek oglądać. Mój YouTube jest na razie opanowany jakimiś tam <laughs> świątecznymi piosenkami jazzowymi. Właśnie z Kubusiem Puchatkiem na przykład. Widziałam, że bardzo jej się to podoba i umie po prostu sobie siedzieć, słuchać i się bawić, więc to jest bardzo słodkie. Ale właśnie Karol wypuścił podcast z Radzienkiem. Oczywiście, że to oglądam, bo kurde, uwielbiam. To jest chyba ta jedyna taka doroczna ich rozmowa, którą ja oglądam. O Boże, jakie fajne usłyszałam w tym podcaście. Radek właśnie powiedział, że dramatem naszych czasów jest to, że we wszystkim, co robimy, co tworzymy, czy to jest sztuka, pisanie, cokolwiek, wymagamy od siebie, żeby ten produkt był w 100% perfekcyjny i najlepszy na świecie. I nie dajemy sobie żadnego przyzwolenia na popełnienie błędów. I ja mam dokładnie to samo z tymi vlogami, że najpierw muszę znaleźć sobie jakiś tryb kręcenia tych vlogów, właśnie żebyście chcieli to oglądać, żeby to było jakkolwiek storytellingowe, jakieś interesujące, bo mam w tym jasno określony cel, dlaczego to robię i dlaczego chcę to w ogóle wrzucać.
Ale z drugiej strony mam też tak, że bardzo się blokuję z tym i tyle, ile ja materiału wyrzuciłam do kosza po prostu właśnie dlatego, że wydawało mi się, że to jest beznadziejne, mało interesujące, brzydko nagrane. To jest po prostu szok. Może gdybym właśnie większość z tych rzeczy, które nagrywam, publikowała i dawała sobie jakieś przyzwolenie na to, że to nie musi być w 100% perfekcyjne, to może dzisiaj byłabym z vlogowaniem w zupełnie innym miejscu niż jestem teraz, bo teraz właściwie dopiero zaczynam, bo przełamałam się i to po prostu wrzucam. I to jest niesamowite i bardzo cieszę się, że to usłyszałam, bo to mi daje takie trochę, no nie wiem czy przyzwolenie, ale będę starała się myśleć o tym, że faktycznie nie wszystko, co tworzymy, musi być super. Warto, żeby było, ale może nie od razu takie będzie, może nigdy takie nie będzie, nie wiadomo. Ale faktycznie wezmę sobie to, że nie musi to być perfekcyjne. Czy to znajdzie odbiorców, czy to nie znajdzie odbiorców, czy to znajdzie odbiorców od razu, czy dopiero później. Zobaczymy. Na pewno Instagram nauczył mnie czegoś takiego, że od razu to ma bardzo duże wyświetlenia i bardzo dużą ilość komentarzy, reakcji i tak dalej. YouTube jest o wiele cięższą formą, z czego oczywiście zdaję sobie sprawę. Więc tutaj ta moja dopamina, która się uruchamia właśnie po tym, że publikuję coś i to od razu idzie, no będę musiała się z tym trochę pohamować i może moje ADHD-owe zapędy trochę się przećwiczą właśnie na YouTube'owych perypetiach. Fajnie usłyszeć, że to, co robimy, nie musi być zawsze perfekcyjne. I w sumie ja to samo mówię w kontekście treningu na Instagramie, więc o Boże, człowiek jest taki skomplikowany. O, moje dziecko się obudziło i <laughs> to jest takie śmieszne, jak ona zaczęła siadać, więc ona <laughs> po prostu siedzi jak taki pijany wujek na weselu, a czasem jeszcze patrzy oczami prosto w kamerę, bo ona wie, że ja tam jestem. Czasami mówię do niej przez kamerkę. No ale jest 11:28, czyli trochę to dziecko pospało, jest godzina 6:20, poszła spać wczoraj o 6:52, no więc to jest bardzo, bardzo satysfakcjonujący mnie wynik. Już dawno nie dospała do 7, tak do 7:00, tak jak była malutka i tak jak dosypiała. Natomiast myślę, że wszystko przed nami, wszystko zaczyna dobrze się układać. Chociaż myślę, że czeka nas zaraz kolejny taki jakiś regres, dlatego że zaczyna wstawać na nóżki. I już widziałam, że parę razy złapała się tak mocno za szczebelki, tak do wstania, więc potem będzie musiała jakoś się przewrócić z tego stania, zanim się nauczy z powrotem kłaść. Więc myślę, że to <laughs> będzie znowu taki road. Aha, patrzy się na mnie. Co ja tu gadam? Nie, nie słyszy mnie. <laughs> Nie mogę.
Tak, w każdym razie kończymy spanko. No i teraz celem jest to, żeby nie wyciągać jej od razu z łóżeczka, skoro nie płacze, tam sobie coś tam ogląda, jest super ciemno, więc chyba nic nie ogląda. Dopóki nie płacze, to jej nie wyjmuję, nie wchodzę do niej, nie zapalam światła. Jak sobie siedzi, to niech sobie siedzi, jak zacznie mnie wołać, no to oczywiście do niej pójdę, ale super. Jestem dumna z siebie, że ogarnęłam jej spanie po naszym regresie. No a ten regres właśnie polegał na tym, że ona się budziła pomiędzy 4 a 5 z takim płaczem, z takim naprawdę płaczem, płaczem. To nie było tak, że ona właśnie sobie siedziała, coś tam pojęczała, tylko naprawdę od razu budziła się z takim płaczem, nie wiem, bardzo, bardzo agresywnym, takim, że aż nie mogła złapać oddechu pomiędzy płaczem a płaczem. Więc to był taki płacz przerażający naprawdę. No więc ja do niej wchodziłam i ją jeszcze usypiałam, bo oczywiście godzina 5 to jest, traktujemy tą pobudkę jako pobudka nocna, nie jako sygnał, że dobra, to już jestem gotowa, żeby wstawać. Więc wchodziłam, tam po ciemku ją bujałam, 15 minutek, odkładałam ją do łóżeczka i ona potem dosypiała właśnie do 6:30, więc jakby to nie był taki duży regres senny, ale właśnie w tych porannych godzinach, kiedy ta presja snu jest bardzo niska, no to wtedy musiałam trochę zadbać o to, żeby ją wrócić do snu i żeby dospała do jakiejś sensownej człowieczej godziny. Boże, niby Wigilia, niby grudzień, a jest po prostu taka pogoda, jakby były... Boże, muszę stąd iść. <laughs> Chciałam nagrać romantycznie przy oknie, ale chyba nie dam rady. Jest tutaj taki vibe, jakby była wiosna. Jedyny vibe jest taki, że tam jest choinka. <laughs> I to jest jedyna rzecz świąteczna w tym domu, ale naprawdę jeszcze z tym światłem totalnie jakby była wiosna. No tak biednie bym powiedziała, że to wygląda <laughs> na takim dużym talerzu, ale nie mam takich małych talerzyków do ciasta. I no, wygląda to tak, musicie uwierzyć na słowo, bo nie wygląda, ale jest naprawdę bardzo dobre. I to jest ciasto, które robi się tak bardzo szybko, najdłużej się czeka na to, żeby wystygł budyń, ale oprócz tego, Boże, to jest naprawdę idealne ciasto i w sumie na każdą okazję, bo tak, na święta super, na Sylwestra super, na urodziny super. Kiedyś zrobiłam takie urodzinowe ciasto, posypałam kolorową posypką, wbiłam świeczki i wyglądało bosko. Tylko jedyny problem był taki, że zrobiłam za małą blachę, bo po prostu było idealnie tam na chyba 18 czy tam 17 kawałków, a jeszcze ktoś by chciał sobie podjeść, więc wiadomo, nie? Ale jest też bardzo słodkie, bo jest tu mleko skondensowane, które daje całą słodkość, ale Umówmy się, mleko skondensowane jest super. Więc w sumie taki mały kawałek, ale serio wystarczy. Je się go w pół minuty, ale naprawdę daje takie nasycenie i taką świadomość, że o dobra, to się zjadło fajne, słodkie ciasto, więc już na święta nie zrobicie, no bo ten vlog już jest udostępniony po świętach. Ale wrzucam przepis. Może ktoś się pokusi na Sylwestra.
Przepis na to ciasto jest naprawdę banalnie prosty. Polecam zacząć od ugotowania budyniu. Potrzebujecie 2 budynie i 750 ml mleka, czyli o 250 ml mleka mniej niż jest napisane na opakowaniu, no bo chcemy, żeby tutaj ten budyń był trochę gęstszy. Jeśli lubicie słodko, no to polecam ten budyń osłodzić. Ja nie osłodziłam i w sumie trochę żałuję, przynajmniej trochę tego cukru trzeba tam dołożyć. W międzyczasie rozkładacie na blaszce pierwszą warstwę herbatników. Ja robiłam tutaj dwie mniejsze blachy, bo ciasta jechały w dwa różne miejsca, ale można też zrobić jedną taką dużą i też wszystkiego starczy. Jak budyń ostygnie, wykładacie go na herbatniki i przykrywacie kolejną warstwą herbatników. Do garnka z ciepłą wodą wkładam masę krówkową taką w słoiku, żeby była bardziej lejąca podczas nakładania i nie lepiła się tak do szpatułki, ale można pominąć ten krok, mi tak po prostu jest łatwiej, no bo łatwiej się tą masę potem wykłada. Jak masa będzie ciepła, wykładamy ją na herbatniki i przykrywamy kolejną warstwą herbatników. Wkładamy ciasto do lodówki najlepiej na całą noc, żeby herbatniki zrobiły się miękkie od mas. W dniu podania najlepiej ubić bitą śmietanę z cukrem pudrem i wyłożyć jako wierzchnią warstwę ciasta i możecie podbijać świat z najlepszym ciastem świata. Naprawdę nie znam osoby, której to ciasto by nie smakowało.
Właśnie się ogarnęłam z Wigilii i pożegnałam gości, którzy przynieśli ciasto. I mówię, kurde, aż muszę to nagrać, bo to jest po prostu niesamowite. Jak bardzo ja mam mózg spaczony alergią, bo przynieśli ciasto i ja patrzę na to ciasto i mam takie, Jezu, to ludzie naprawdę idą do cukierni i mówią, dobra, poproszę to, które ma orzechy, mak. Że ludzie jedzą takie rzeczy i nie jadą potem do szpitala, albo że nawet nie muszą pytać, z czym jest to ciasto i sobie po prostu tak, tak jedzą. Ja na to patrzę i <laughs> już po prostu jadę do szpitala, bo gdybym to zjadła, no to bym umarła. Naprawdę. To jest to ciasto. Tu jest makowiec, no klasycznie, jest posypany orzechami i tu jest jakieś ciasto też z jakimiś orzeszkami, tam w środku jest jakiś krem czekoladowy i tak dalej. Wygląda to przepysznie, oczywiście, że tak. I tak zazdroszczę, że po prostu ludzie mogą sobie coś takiego jeść. Właśnie a propos alergii, no i też oczywiście Klusia dzisiaj nie mogła za wiele zjeść, ale jak na przykład idziemy gdzieś na wesele, no to ja tak zazdroszczę Matiemu, bo on podchodzi sobie po prostu do stołu, tam gdzie jest ciasto i bierze sobie wszystko, nie pyta, nie patrzy, czy to ma orzechy, czy nie ma orzechów, czy ma jajka, czy nie ma jajek. Wiadomo, każde ciasto ma jajka.
A ja jedynie podchodzę tam, gdzie są owoce i też patrzę, <laughs> czy są owoce, które mogę. I najczęściej wybieram właśnie winogrona, chociaż też nie zawsze mogę. I truskawki. Ale gdybym miała tak podejść i zjeść ciasto, nawet takie ciasto, które jest niby, no wiecie, na przykład szarlotka, no to już to jajko bym tam jakoś przeżyła, ale jakby ktoś sobie tak na przykład pomyślał, że a coś tam sobie posypię orzechami, bo są już naprawdę różne pomysły i ja te orzechy widziałam w bardzo różnych rzeczach. Na przykład ostatnio jak sobie szłam Lidlu alejką z serami, no to tam jest oczywiście ser z orzechami laskowymi. I już mam takie, Boże, wszędzie są orzechy laskowe, wszędzie są orzechy. I ja tak bardzo muszę uważać. Nie mówię, że to jest źle, bo ja mam alergię i to po prostu jest dla mnie nie okej, ale ogólnie, no jakby, wiecie, no to jest w porządku, tylko po prostu fajnie jest nie myśleć wiecznie o tym, czy mogę coś zjeść, czy nie mogę tego jeść. Na przykład dzisiaj też była taka ryba po grecku, która była robiona specjalnie dla mnie, no bo była robiona bez panierki, w której jest jajko. No i też tego nie zjadłam, <laughs> dlatego że alergia się tak wbija mocno do głowy, że człowiek się po prostu naprawdę boi, że coś tam będzie w tym jedzeniu, bo jednak ludzie, którzy nie mają w ogóle związku z alergią, nie mają doświadczeń związanych z alergią, no to nie zwracają uwagi tak na to, czy tam jest jakaś posypka, która może mieć właśnie orzechy, czy tam są jajka i te różne rzeczy, które mnie alergizują i na które musiałam zwracać uwagę już po prostu odkąd chodziłam do podstawówki, odkąd byłam małym, małym dzieckiem. I całe życie idę sobie po prostu przez te wszystkie restrykcje, o matko. O, i właśnie tutaj jakie ciasto. Podejrzewam, że ono jest bardzo dobre, bo wygląda na takie, które by było dobre. Wow. Jaśmino, I need to ask you something. Why are you ill? We don't eat. We answer to the microphone. No, we answer the question. Why are you ill? Why you have so high temperature, a fever, actually? Oczywiście, kiedy najlepiej się rozchorować, tak jak jeszcze nigdy wcześniej nie chorowała, bo chorowała na razie tylko raz. No oczywiście, że w Wigilię, pierwszy dzień świąt właściwie, wtedy, kiedy jest utrudniony dostęp do pediatrów, tak? Wtedy, kiedy nie ma się kogo poradzić, ile czego brać, co brać i tak dalej, i tak dalej. Więc naszym głównym przyjacielem na razie jest Google. Na razie wszystko jest pod kontrolą, ale jeśli będzie trochę gorzej z temperaturą, no to pewnie czeka nas wizyta na sorze. Ale to jest okropne, bo ja właśnie tutaj się włączam w kontekście macierzyństwa, dlatego że to jest teraz tak duża odpowiedzialność za tego małego człowieka, no bo ona mi nie powie, jak się czuje, czy jest dobrze, czy jest gorzej, czy jest lepiej. No i właśnie. Więc muszę tylko sprawdzać jej temperaturę co chwilę, podawać paracetamol, płyny, nawadniać i to właściwie tyle. I muszę zaufać, że wszystko idzie ku dobremu. Ale właśnie to jest taka ogromna, teraz czuję taką dużą odpowiedzialność, że a jak nie zauważę jakiegoś objawu i teraz to wszystko nagle się zrobi o wiele, wiele gorzej wszystko.
Now you're answering my question. Ojej! Okay, I'm sorry, I'm sorry. You don't have to if you don't want to. Dzisiaj cały dzień jesteśmy w piżamach. Dzisiaj już rano miałyśmy dwie drzemki kontaktowe, bo wstała o 6, nie chciała już dospać do tej 6:30. Właśnie była taka gorąca, więc od razu jej zmierzyłam temperaturę. Okazało się, że ma 38. Don't cry, everything's okay. Mierzymy temperaturę, później była zaraz druga drzemka, 30 minut przytulająca. I potem myślałam, że już nie zaśnie na tą drzemkę taką długą, lunchową, a ją normalnie położyłam do łóżeczka. Sama zasnęła, wszystko było w porządku, aż jestem taka dumna z niej, że sobie poradziła nawet w takiej <laughs> opresyjnej chwili, jak posiadanie zbyt dużej gorączki. Mati pojechał teraz po termometr, bo mamy tak beznadziejny termometr. Tragedia. Nam, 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 nam. A, bless you! <laughs> Bo mamy taki termometr tylko pod pachę, no a właśnie teraz chciałam jej zmierzyć temperaturę tak cichutko, takim termometrem strzelającym, ale on w ogóle mierzy w cały świat i pokazuje, że ona nie ma temperatury, a ma tak naprawdę 38, tam 37,5 teraz. No i musimy mieć na noc taki termometr działający, właśnie taki strzelający w czoło, żeby jej nie wybudzać. Jedyna pozytywna rzecz na razie w tych świętach. Czarka. Piękna. Jednak z krzywej porcelany pije się naprawdę jakoś tak inaczej, tak fancy bym powiedziała. No ale wracając, rano w Boże Narodzenie Jaśmina wstała z 38-stopniową gorączką. Ona była tak chora pierwszy raz, więc ja trochę nie wiedziałam co i jak, oczywiście się stresowałam bardzo. I najgorsze jest to, że ja chyba mam uczulenie na nurofen, w sensie jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że mam uczulenie na nurofen. I jej nie podawałam nic z nurofenem, z ibuprofenem. I mamy tylko paracetamol. I wczoraj był taki strach, że już nie chciałam jechać z tą gorączką na SOR, no bo ta gorączka, no wiadomo, dzieci gorączkują, myślę, że to by było do opanowania, ona spadała po lekach, potem znowu wracała. Dostała 3 dawki od godziny 7 tego paracetamolu i trochę się baliśmy, że przez noc też tak trzeba będzie, że ona będzie w nocy gorączkować i że po prostu przekroczy dzienną dawkę paracetamolu, no bo nie dawałam jej tego na zmianę z ibuprofenem. No i to było dla nas takie najbardziej, w sumie nie wiedzieliśmy za bardzo, jak się za to zabrać, więc no w najgorszym przypadku byśmy jechali po prostu na SOR, żeby oni na SOR-ze jej podali ten ibuprofen. Ale dzięki Bogu nie trzeba było tego robić, bo ja nie wiem, jak to się wydarzyło. Ona przespała całą noc i cały wczorajszy dzień, więc chyba ją to bardzo dojechało. Dzisiaj już jest, miała trochę mniejszą gorączkę, ale też jest taka marudna, ale widziałam, że chyba
Górna jedynka jej wychodzi, w sensie jest taka bardzo obła i wydaje mi się, że ja tam widzę zarys takiej koronki zęba, no ale no nie wiem, trudno powiedzieć, więc ja już kończę dzisiaj te święta. Przyszłam sobie na dół trochę pomontować. Oni tam na dole próbują jakoś przeżyć dzisiejszy dzień jeszcze do końca, <laughs> do wieczora, żeby iść spać. A my, żebyśmy wieczorem sobie jakoś tam pochillowali. Mamy fajny stand-up na Netflixie do oglądania. Skończyliśmy oglądać Na noże i bardzo fajne. W sensie to jest taki ciepły, fajny vibe. Tam jest o morderstwach, wiadomo, ale nie wiem, jakoś tak naprawdę bardzo przyjemnie się to oglądało. Tak naprawdę podczas końcówki zasnęłam trochę i muszę mówić szeptem, no bo Mati nie wie, że zasnęłam i trochę nie wiem, jak się skończyło. Znaczy obstawiałam od samego początku jedną osobę i to faktycznie ta osoba zabiła, więc tutaj miałam rację. Ale jeśli chodzi o jakiś tam plot twist i różne te rzeczy, dlaczego, skąd, co wynika, z czego i tak dalej, nie mam kompletnie pojęcia, bo spałam. Ale podobało mi się. Także pierwsze święta, tak, ciekawie. Relaksik, montaż i wracam do zabawy i przytulania na górę.